Eurowizja coraz bliżej i już niedługo dowiemy się, kto pojedzie do Liverpoolu, by nas tam reprezentować i zaśpiewać swój utwór. A może tak naprawdę jest już wszystko jasne? W tym roku, co jest bardzo fajne, jest bardzo różnorodnie. Utwory, które mają szansę pojechać na Eurowizję, są bardzo różne, inne. Mamy tutaj, nie jest tak, nie jest tak jednostajnie, nie są to tylko ballady i jakieś piosenki szybkie. Mamy tutaj na przykład takie utwory, które bardzo się wyróżniają. Jest na przykład utwór Janna, Gladiator. To mroczny, elektroniczny utwór, naprawdę bardzo ciekawa propozycja, bardzo nietypowa jak na Polskę i myślę, że naprawdę świetna. Ale jest też na przykład piosenka Bla- Blanki, czyli Solo, która jest chyba najbardziej popularna z tego zestawienia, tak mi się wydaje. Jest to piosenka taka szybka, wesoła, bardzo wakacyjna i naprawdę brzmi no dość światowo. Myślę, że naprawdę to jest dobry utwór. Mamy też utwór, piosenkę Mai Chyży, który jest bardzo radiowy. No nie każdemu musi oczywiście się podobać. Myślę, że nie jest to oczywiście najlepsza piosenka z tego zestawienia, ale myślę, że jak na Maję Chyży coś ciekawego powstało. Jest też Natasza Urbańska, która wydała piosenkę, no jak na jej możliwości myślę, że mogło być lepiej. Utwór nie jest zły, ale no mnie nie przekonał, a szkoda. Ale przede wszystkim chciałem skupić się na utworze Alicji Szemplińskiej, która zaprezentowała nam ostatnio swoją piosenkę i myślę, że zmieniła dosłownie wszystko. Jeszcze zanim ta piosenka się pojawiła, ja czytałem komentarze na jej temat, znaczy już utwór był dostępny, ale ja jeszcze go nie słuchałem, tylko poczytałem komentarze, które były, rzuciły mi się w oko takie bardziej, mniej takie piękne słówka o tym, że utwór jest nudny, monotonny. No i już tak myślałem, że Alicja nie ma żadnych szans, ale jak przesłuchałem ten utwór, no to naprawdę bardzo, ale to bardzo się zdziwiłem. Alicja zaprezentowała nam balladę i wiedziałem od, od dawna, że to już będzie ballada, ale wydaje mi się, że ta ballada, choć może to nie jest taka typowa popowa ballada, typowa taka popowa piosenka, to myślę, że to naprawdę bardzo dojrzały utwór, idealny na warunki głosowe Alicji, które są niezwykłe. A poza tym ta piosenka jest, nie wiem, bije z niej taka dojrzałość, taka jakaś magia, która myślę, że na, na Eurowizji ide- idealnie się sprawdzi. Poza tym sam teledysk, przekaz tego utworu, który jest idealny na ten czas.
Na czas konfliktu, na czas, gdy ludzie porzucają swoje domy, to myślę, że i właśnie o tym jest ten utwór, o tym jest teledysk, to pokazuje ludzi, którzy po-, muszą porzucić swoje domy, muszą stworzyć ten dom gdzieś, gdzieś zupełnie indziej, bo są do tego zmuszeni. To naprawdę idealny przekaz na ten okres. Wiem, że to trudny okres, ale takie piosenki są nam potrzebne teraz. I myślę, że na Eurowizji to się bardzo sprawdzi. Dlatego uważam, a wręcz jestem przekonany, tak ja uważam, to jest moje zdanie, że Alicja w tym roku jedzie na Eurowizję i myślę, że nie ma gadania.